Użytkownicy aut elektrycznych muszą a, przygotować się po pierwsze na wyzwania, które, które są przed transportem ciężkim. Pierwsze z nich to a, problemy administracyjne i papierologia, tak zwana. Kolejne to przyłącza, bo niestety jesteśmy zobowiązani AFIR-em na instalację stacji ładowania co sześćdziesiąt kilometrów, ale nie mamy przyłączy lub też te przyłącza, tak jak koledzy wspomnieli, trwają nawet trzy cztery lata. A kolejną rzeczą to zmiana floty z transportu tradycyjnego na transport elektryczny, co dla transportu ciężkiego jest bardzo dużym wyzwaniem. Po pierwsze, co powinno się zmienić? Na pewno powinna się zmienić um, informacja na postrzeganie elektromobilności, bo elektromobilność to jest coś, co jest nieuniknione i od tego nie mamy odwrotu. A kolejną rzeczą to jest to, abyśmy przygotowali się jako transport ciężki, transport dostawczy, przygotowali się do, do tych zmian, które, które przed nami, poprzez chociażby na przykład wynajęcie samochodu elektrycznego, którym możemy sprawdzić przez miesiąc, dwa miesiące, taki najem krótkoterminowy, abyśmy mogli sprawdzić, czy, ten, czy to auto, ten samochód jest właściwie dla naszej firmy. Natomiast jestem bardzo optymistycznie e, nakręcona na to, <laughs> że, że elektromobilność będzie po prostu nie tylko wyzwaniem, ale będzie naszą codziennością już niebawem.